Okay. Let me get a little bit of um, numbing here.
Podam ci znieczulenie miejscowe.
Oh, you wanna hold her hand?
Chcesz potrzymać mamę za rękę?
Baby pinch her, okay, baby pinch her. Oh, this is little baby pinch.
Poczujesz ukłucie, bardzo delikatne.
Adela has hundreds of S Ks, and although I want to remove as many of them as I can, I want to cause as little pain and discomfort and scarring as I possibly can.
Adela ma setki brodawek. Chcę ich usunąć jak najwięcej i jednocześnie nie sprawić pacjentce bólu. Nie chcę też, by po zabiegu zostały blizny.
See this one sitting up here?
Ta zmiana przypomina raczej rogowacenie łojotokowe.
It actually might even be a little bit more what we call a warty keratosis.
Mam specjalne nożyczki z ząbkowanymi ostrzami, które łapią brodawkę.
And I just take these, I have these special scissors that have serrations in them, so it grips things really well, like especially skin tags and things. And there we go. There's your little friend.
Gotowe. Oto twój przyjaciel.
Here he is, gone.
Nic nie czułam.
Oh, good. That's the way it should be.
Bardzo dobrze.
You can actually, if once you're numb, see that?
Kiedy skóra jest znieczulona, brodawkę można zdrapać.
How you can just kind of scratch it off? See? There you go, gone.
Gotowe.
As I'm treating all of her bumps, I'm looking at them and making sure that they're not something that I think is at risk.
Każdą zmianę dokładnie oglądam. Jeśli uznam, że wygląda podejrzanie, wyślę ją do badania histopatologicznego.
'Cause if there is something that I think is suspicious by any means, I'm gonna send that tissue in to have it looked at.
There you go. There's another one.
Jeszcze jedna.
But now look, they're taking good care of you.
Zajmiemy się tobą.
Let's do a few of the um, smaller ones with the little laser.
Laserem usunę kilka mniejszych brodawek.
Because this is really where I want to do the most, because I feel like this is where you see, you know, when she wears most of her clothes.
Najbardziej zależy mi na oczyszczeniu dekoltu. Tę część ciała najchętniej pokazujemy.
And these are the ones she's gonna be the most happy with.
Będziesz zadowolona z efektu.
One of the most common ways we dermatologists remove S Ks is a K T P laser.
Jedną z najczęściej stosowanych metod do usuwania brodawek jest użycie lasera diodowego.
What's so cool about this is that it implodes the S K.
Brodawka imploduje, co jest wyraźnie słyszalne.
You hear a popping sound. It's almost like you planted a little mini bomb in them and they just blow up.
I'm gonna put these in your hand.
Złap to i ściskaj.
They're little squeeze balls, okay?
Everybody, okay, ready? Once, close your eyes.
Zamknij oczy.
You hear that pop?
Słyszałaś to?
What does it smell like to you?
Czujesz ten zapach?
It smells like burned skin.
Przypalonej skóry.
Almost there.
Gotowe.
Pop, pop, pop. There we go. two thousand four hundred seventy-three pulses right there.
dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy impulsy.
S Ks are most commonly seen on the back.
Brodawki łojotokowe najczęściej pojawiają się na plecach.
So if she has this many on her chest and her neck, she's probably gonna have a lot more on her back.
Adela ma ich dużo na piersi i szyi, ale z tyłu będzie ich jeszcze więcej.
Okay, so I'm gonna take a look at your back.
Jeszcze nie pokazałaś mi pleców.
I haven't seen it yet.
The laser is really effective on the small bumps, but the ones on her back are probably gonna be bigger and are going to likely need another treatment option.
Laserem można usunąć mniejsze brodawki. Te na plecach będą większe. Trzeba będzie zastosować inną metodę.
Yep, you got some wisdom spots back here.
Masz tu plamki mądrości. Musisz być bardzo mądra, wręcz genialna.
You're just really wise, right? Really wiser. Could be a sign of genius.
The pedunculated S Ks, which are primarily around her neck, I'm gonna treat in a different way.
Uszypułowane brodawki Adela ma głównie na szyi. Usunę je nieco inaczej.
If I freeze them or if I use the laser, they kind of hang out for a while and they can get caught on things.
Gdybym je zamroziła albo przypaliła laserem, zostałyby jeszcze jakiś czas na skórze i mogłyby o coś zaczepiać.
So sometimes it's easier just to numb them up and snip them off.
Lepiej je odciąć.
Okay. So we have this one right here that you hate.
Tej zmiany bardzo nie lubisz.
Oh, sorry.
Mom, don't jolt like that.
Mamo?
That's okay. She's fine.
Nic jej nie jest. Jeszcze jedno uszczypnięcie.
A little bit pincher. Sorry.